Hejo, ja jestem Aoi, a to Code Vein. Znaleźliśmy przejście dalej, więc idziemy. Aczkolwiek trochę się martwię, bo to wygląda jak droga do, nie wiem, bossa? Nawet tam chyba coś takiego stoi, zaraz zobaczymy. Podczas gdy mi zostało... Tak, to jest jakiś boss. A mi zostały trzy leczenia. Już dwa. Okej. Skorzystajmy z okazji i zróbmy to.
お、悪いな。
Okej, próbujemy. O nie, dużo atakuje strasznie. Udało się uciec. Uciekać! U, przyspieszył.
下がって再生しな。
O kurde. Ale nam przyłożył. A! Chciałam się uleczyć, hej!
再生力の残り。
No cóż, uderzyłam go moim atakiem, aczkolwiek również oberwałam. Okej, może nie będzie tak źle, może nie będzie tak źle, uleczyć się szybko, zanim mnie zaatakuje.
無理な立ち回りはやめとけよ。いつでもどうぞ。
O nie, coś, jakiś dziwny dźwięk się zrobił. Nie mam staminy! Uhuhuhu, prawie umarłam. Dajesz, Yakumo, weź... No pomóż mi, Yakumo, a nie... O kurde.
無茶すんなよ。
Próbuję. Ale właśnie umarłam.
おい、再生しろよ。
再生力の残り気をつけろ。いつでもどうぞ。もう再生できねえぞ。用心しろよ。備えあればってな。
Czyli jednak gra casterem to typowo mój styl i od razu lepiej. Dobra, tutaj pójdziemy najpierw zobaczyć, co tu jest. O! Dobra. Fajnie. O! Jak dobrze. Ale tam chyba są jacyś dużo jakichś potworków. I słyszę ich. O, tu jest skrzynka. Dobra, ale mniejsza o skrzynkę. Sprawdźmy, czy możemy zwiększyć sobie poziom. Mm. Możemy. Okej, i dostaliśmy jakiś prezent. Zapomniałam go odczytać. A cóż to? O! Dostaliśmy grę od Murasame. Jakie to urocze.
早速登ってみようぜ。
Dobra. Coś tu jest?
お、なんだ。
Jeszcze nie ma. To idziemy zobaczyć, co jest na górze. Mhm. Tu ktoś chodzi? Tak, tutaj ktoś chodzi.
いつでもどうぞ。
O, jak ja lubię tą klasę. O, ale dałam się uderzyć. Okej, udało się powstrzymać. Uleczmy się. Da się wchodzić wyżej? Da się wchodzić wyżej, ale jestem ciekawa, co jest tutaj.
Nie wiem, tu ktoś stoi? Aha, tu można... Mogę tu wejść wyżej i mogę tu zejść niżej.
早 速降りて みるか。
Co jest tam niżej? Mhm, tu niżej ktoś sobie chodzi. Tutaj nie skoczymy na dół. I tam chyba na górze jest jakiś fioletowy potworek. Hmm. Tutaj on chodził, czy nie? O, szlak. I skąd oni przybiegną?
備えあればってな。
No, gdzie jeszcze jesteście? Aha, tam ciągle jesteście. Czy ja utk- utknęłam chyba próbując wejść po drabinie. Jezus, strasznie tego nie lubię. Dobra, gdzie do nas jeszcze biegną? Słyszę. U. Ech.
俺が
Ale nas uderzyła mocno. Zabijmy ją szybko. I się uleczmy. Tu jest jeszcze cały czas to samo. Boże, umrzyj w końcu. Zostaw Yakumo w spokoju. Dobra. Czy jak będę wchodziła... Jak będę wchodziła po drabinie, to pojawią się na górze. Już słyszę następnego wielkiego. Okej.
Ile ich jeszcze będzie? E, masz Yakumo. Okej, powiedzcie, że to była ostatnia, proszę. Nie, nie była ostatnia. Jeszcze taka biegnie. Bądźcie ostatni, błagam.
悪い。備えあればってな。
Jeszcze ktoś idzie, Jezus. Oni spadają z góry, czy co? Tak. O! W końcu. Strasznie tego nie lubię. Zawsze tutaj przegrywam albo, nie wiem, umieram, padam, cokolwiek.
再生力が切れた。
Dobra, nie mamy więcej leczenia, trzeba sobie jakoś poradzić.
一旦 戻るの もありだぞ。頼りになるぜ。
Okej, zdążyliśmy ją zabić, zanim nam coś zrobiła. Nie wiem, stąd są jakieś zeskoki na dół? Nie wygląda na to. Tu coś jest. Co to?
お前それ。
O, to w ogóle wygląda jak jakaś winda. To jest jakieś wyjście, którym jeszcze nie szłam. Tędy szłam. Nie wiem, jest tam w drugą stronę, tylko ominęłam pewnie, co nie? No nie, nie ma, jest tylko to. Aha, czyli tu nie będę musiała więcej wracać. Jak dobrze. A tutaj? Ja tu przyszłam z góry? Czy nie? Bo już nie pamiętam nawet. Chyba nie, skoro słyszę tu mopka, co nie? The hell? Gdzie ty jesteś, mopku? Na górze? Oj, zdecydowanie kaster.
使えるもんはいただいとかないとな。
Ale trzeba też wbijać inne poziomy, inne postacie, nie? Jezu, ile oni mi dają teraz dróg tutaj?
降りた先に注意しないとな。
Ja bym chciała znaleźć jeszcze Mistla. Tu coś jest?
はしごが上がってる。どっかから回り込もう。
Tu nie ma nic, tego słyszę jakiegoś gościa, który się chichra nie wiadomo gdzie cały czas. Może tam na moście? A, tu jest drabina. Mhm. Okej, to wychodzi na to, że musimy zejść na dół, tak? Tu było zejście na dół? Nie, to nie tutaj. Stąd przyszliśmy. Gdzieś tutaj było to zejście na dół. E, w następnym odcinku wrócimy tutaj, bo wrócimy tam do tego mistla pierwszego, czy tego, który przed chwilą um, obok którego przychodziliśmy, bo tam zostawiliśmy kulkę, czy kulkę, jakieś wspomnienie tam zostawiliśmy. Chciałam zobaczyć, co jest dalej i po prostu jakoś takie ominęłam. Tam mogę skoczyć? No w życiu. Tutaj coś słyszę, wydaje dźwięki chyba.
おっと。
Tu jest drabina, a tam mamy mistla. Jak tam się dostać? Pewnie tamtędy z drabiną. Tędy nie przejdę.
ここで 戦 うのはまずそうだな。
O nie, w życiu. Zgadzam się, nie chciałabym tu walczyć. Aha, tu mogę skoczyć. Ale ja tam nie chcę skakać. Mhm, tu jest drabina.
新しいはしご発見だな。
Jest na górę, jest na dół. Dobra, zobaczmy na górę. To może ściągniemy tamtą drabinę od razu. On nie wstanie, on nie wstanie. Czy oni tutaj są dookoła? Przeraża mnie ta lokacja. O szlag.
なんかあるな。
Myślę, że może być ciężko. Zróbmy tak. I tamtej na razie... Żeby tylko nie zwróciła.
いつでもどうぞ。
Okej. Udało się ją jakoś pokonać. Jest jeszcze jedna. Ale to mam już ten skill, fajnie.
Okej. Udało się.
お楽しみ の時間だな。
Co tu jest?
そいつは役に立つな。
Znaleźliśmy klucz. Bardzo fajnie, cieszę się. Nie wiem jeszcze, do czego będzie potrzebny. Już boję się, że spadnę tam na dół. Okej.
降りた先に注意しないとな。
O Boże, prawie tam spadłam. Chciałabym się tam jakoś dostać. Na razie chyba mogę tylko schodzić na dół, prawda? Tu można by skoczyć, ale po co skakać, skoro mam drabinę? Tu jest jakieś wyjście? Nie. My tu w ogóle byliśmy? Nie, tutaj jeszcze nie byliśmy. Słyszę, jak ktoś gdzieś chodzi, tylko nie wiem gdzie.
扉の先に何が待ち受けてるか。
Okej. A tutaj chodzi chyba, tak? Czy na dole? Albo nad nami coś może chodzić? Nie, nad nami już niekoniecznie, więc ta babka musi chodzić tu w środku. No dobra, ale wydaje mi się, że nie, nie wszystko jeszcze zobaczyliśmy tutaj. Tam niżej się już zejść nie da, prawda? Już się niżej nie da. Dobra, spróbujemy jeszcze zobaczyć, czy tutaj coś wyżej było, co ominęłam. Tu widzę, jest jakaś skrzynka, ale to za ścianą po drugiej stronie. To by trzeba było tam jakoś sensownie zejść. Nie mam pojęcia jak. Czy ja tutaj w ogóle wychodziłam? Wychodziłam na pewno. Ale tutaj można zejść na dół, prawda?
こりゃ落ちたら相当だな。
Nie no, nie, nie no, wydaje mi się, że tu nie trafię. Ale możemy spróbować. Tak. Dokładnie tak, dokładnie nie trafię, więc musimy tu przyjść jeszcze raz. Uff, zebrać nasze hazę. Hejza. Cześć.
パーにならなくてよかったな。
A...
ううん。
Zdaje się, że tutaj już byłam i chyba niżej już się nie da zejść. To znaczy, wydaje mi się, że byłam nawet na najniższej części. No ale sprawdźmy jeszcze raz dla pewności. Czy nic tutaj dla nas nie ma? Tu otworzyłam jakieś drzwi i tutaj ktoś chodził. Tutaj ktoś chodził, prawda?
Upewnijmy się, nie chcę, żeby mi ktoś strzelił w plecy. Okej, wyjątkowo bezpieczne pomieszczenie. Tu są jakieś schody na dół. Pójdziemy tam za chwilę.
反応なしか。鍵でも必要なのか。
Ornate Key, a my mamy jaki klucz tam? Boże, ile tu jest bram. Eee, my jakiś klucz podnieśliśmy, prawda? Eee, Rusted Moss Eagle Shoddy. Czyli chyba nam każą iść tam na dół. Mhm. O. Poczułam się zagrożona. Gdzie my jesteśmy i co my tu robimy? Stąd przyszliśmy, musimy iść teraz tutaj. Tu nas jeszcze nie było i znowu każą nam iść do góry. I tutaj znowu ktoś chodzi. Tak mi się, tak mi się wydaje. Ta fioletowa gdzieś będzie. Okej, tu jest przejście. Tu jest przejście.
あ、あれは。
Okej, oni są gdzieś tam na górze.
備えあればってな。
Dostałam zawału. Dziękuję. Yy, oni są tam na górze. Co nie? Czy może ktoś tu chodzi dookoła? Ktoś tu chodzi dookoła. Okej, zdążyłam.
お、使えそうか？
Nie obraziłabym się, gdyby tutaj gdzieś był ten. Jeszcze najpierw, wiecie co? Yy, mist.
再生力きついんじゃないか。
Mistl.
無理するなよ。
Może gdzieś tutaj będzie? Ukryty? Nie wiem, na przykład tu.
待ってろ、今行く。
Albo i nie. Dobra, to najważniejsze teraz nie dać się zabić. Okej, na razie jakoś nam wychodzi nie dać się zabić. Jeszcze jest tamta, ktoś tu jeszcze jest? Tak. Okej, chodź tutaj. Eł.
いつでもどうぞ。
Okej, przed tym atakiem się ucieka, nic więcej. A potem można ją zabić. Zanim zdąży użyć skilla. O Boże. Dajcie mi jakiegoś mistla. Tutaj byliśmy, tak? Czy nie? Tutaj byliśmy i mistla nie było. Gdzie, gdzie jest jakiś mistl?
そいつは掘り出し物だ。
Okej, Isis Vestige Part. Vestige. Dobra, nie zabije się?
早速登ってみようぜ。
Na szczęście nie. Okej, boję się, co tu znajdę. Ach, ja tu już chodziłam. Okej, więc to nie jest żaden nowy teren. Przynajmniej zdobyliśmy w końcu tą... Przynajmniej zdobyliśmy jedną jednostkę jeszcze. Tą... Wspomnienie. Dobra, gdzie tu jeszcze nie byliśmy? O, można wejść. Tu wchodziliśmy, co nie? Tak, wchodziliśmy tu.
待ってろ、今行く。
Właśnie, stąd przeszliśmy tutaj. Dobrze, że tu przyszłam jeszcze raz, bo nie podniosłam jej wcześniej.
お、使え そうか？
Przyda się, jak będę chciała ulepszyć inne bronie. Okej, ewidentnie tu się robi kółko. To można... Tu można skoczyć.
悪い、すぐ行く。
Tak, tu można skoczyć i prawie umrzeć.
もう再生は無理だな。
Tam była drabina, tak?
引き返し てもいいぜ。
Tu mi pokazuje jakąś drabinę, tu mogę tylko wejść do góry. Może to jest akurat, może mi pomoże coś znaleźć. Tu chyba jeszcze nie byliśmy, prawda? Czy my stąd przyszliśmy?
あんまり先走るなよ。
Dobrze, staram się znaleźć Mistla. O. Tu nie jestem pewna, czy tu byliśmy. Tu jest skrzynka, ale ona jest tutaj za ścianą. Krążę w kółko i nie mam pojęcia, gdzie jest... O, tu widzę Mistl jest. Tylko pewnie jest wyżej. Czy my wróciliśmy do początku, czy to jest jakiś nowy? Aha, czyli on jest niżej. Czyli wróciliśmy w zasadzie do początku. Nie! Okej, nic nam się nie stało. Tu, to może nawet dobrze, że tu wróciliśmy, e, bo pójdziemy tam do tego wspomnienia w następnym odcinku, a teraz zakończymy tutaj. O, bye bye! Jakumo, nie, nie zasłaniaj, proszę.